Dzień dobry, cześć moi drodzy, witam Was w piątek. Dziś mam dla Was odcinek, gdzie kupiłem wszystkie zdrapki za 5 zł. Jedną mam podarowaną, także o, jedną mamy żabkę podarowaną, chyba tą nawet z tym numerem 6, jak się nie mylę. Także dzisiaj będzie taki o przyjemniasty 5-złotowy odcinek. Wziąłem też, no bo wiem, że wielu z Was lubi te linie, no to mówię, dobra, wezmę i całe zdrapiemy. <laughs> Także niech Wam będzie. <laughs> Trochę dłuższy będzie ten odcinek. Jak tak lubicie te linie, no to niech już będą. <laughs> Dobra, no co, ja już tam nie będę za dużo biadolił, bo to nie ma co gadać, tylko trzeba drapać. Hehe. <laughs> Dobra, moi drodzy, zaczynajmy sobie z tymi liniami. Dawajcie znać, jak tam wam tydzień minął. Czy wszystko w porządku? Może macie jakieś dla mnie propozycje na zdrapki, ale to już odcinek dopiero będzie mógł się pojawić. Nie, na pewno za tydzień, o, bo teraz to będę miał ogień. Lecę za grabanicę, także mnie nie będzie. Dobra, mamy gwiazdę i piłkę, ale wiecie co? Ja jeszcze sobie troszeczkę obniżę na statywie, żebyście mieli jak najlepszy look z góry. O, no będzie spoczy. Ok. Gwiazda i piłka. No to sobie szukamy gwiazdy i piłki. Zobaczymy, jak te dzisiejsze super linie się tutaj nam pokażą, bo jest to zdrapka jednak, którą drapie się długo. Dla niektórych to takie, wiecie, odprężające, jak już w komentarzach zdążyłem przeczytać. Gwiazda i piłka, także fajnie, szanuję. Jak ktoś sobie lubi właśnie tak spędzić czas, podrapać taką zdrapeczkę, to jak najbardziej. Gwiazda i piłka, dobra. Ja to będę się oczywiście powtarzał. No jak to ja nie mam jakiegoś tam mocnego skupienia na takiej zdrapce. Dobra, gwiazda i piłka. Dobra. Możecie dawać znać, co tam pozytywnego się u Was wydarzyło. A następnie mamy w zdrapce czapkę i popcorn. Czapka, popcorn. No dobra. To szukamy. Mamy. Dobra. Idziemy dalej. Tęcza i lody. Lody na pewno gdzieś były. Tęcza i lody. Widzicie, mamy. Dobrze mówiłem, że gdzieś były. Tęcza też jest. Ok.
I tutaj. Dobra, idziemy sobie dalej. Następne dwa symbole to kwiat oraz słońce. Kwiatek mamy tutaj. Kwiat oraz słońce. A może w ogóle wygraliście coś fajnego ostatnio w zdrapkach? Też bardzo chętnie bym sobie poczytał. Mam nadzieję, że u Was zdrowie w porządku, no bo to najważniejsze. Kwiat i słońce, dobra. Arbuz oraz moneta. No też mówię, arbuz jest, a ja krążę. <laughs> Arbuz i moneta. Dobra. By było. Idziemy dalej. Dalej mamy leżak oraz podkowę. Leżak, podkowa. O, no jakby był księżyc, to sami widzicie, już mamy tutaj linię. Także była super linia. Leżak, podkowa, szukamy. O, i widzę monetę pominąłem. No, welcome to Majorex. <laughs> Dobra, mamy podkowę. No, klapacze jakby się też znalazły. To też by było. Fajnie by było, no. Dobra, idziemy dalej. Podkowa. Leżak i podkowa. No nie ma, idziemy dalej. Motyl i krab. Motyl? Może gdzieś będzie. Krab to już widzę, że jest. Dobra, motyl i motyl krab. Motyl krab. Patrzcie, jest motyl. Ło, to jakby był wiatrak, to sami widzicie, co my tu mamy. Hojeny, no. To by było zbyt piękne, ale kto wie. Parasol, parasol. <laughs> Parasol i okulary. Dobre. Parasol. <laughs> Dobre, jak się tak człowiek tak przejęzycza. Dobra, parasol, okulary, szukamy. Czy my gdzieś tu mamy? Parasol, okulary. Bardzo proszę. Dobra, wszystko w temat. Idziemy dalej. Korona i rolki. Tego chyba nie było, ale sprawdzimy. Korona i rolki. To będzie szybki check, czyli szybkie sprawdzenie. No nie ma. Dobra, idziemy dalej. Dalej mamy diament i ptak. Diament to na pewno jest. Ptak polemizowałbym, ale może gdzieś jest. Diament i ptak.
No. I co? I mamy łódź oraz cytrynę. No teraz wszystko się wyjaśni. Łódź, cytryna. Nic nam to nie daje. <coughs> Przepraszam. Nic nam to nie daje. NTR. Alright. Idziemy sobie dalej. Dalej sobie zdrapiemy zdrapkę, którą dostałem. Także zdrapiemy sobie. Bardzo proszę. Żabka szczęścia. Może będzie szczęśliwa. Drapiemy sobie nasze wygrywające liczby. I po prostu musimy znaleźć te liczby, no bo co? Czyli mamy 1, 36, 32, jak widzicie, oraz 23. To są nasze wygrywające liczby. To teraz niech się nam tutaj ładnie pokażą i będzie cudownie. 34, 30, także nie ma. <coughs> Coś mnie kaszel trzyma, także sorry. 31 nie ma. 28, 3, 32. Moi drodzy, no jest wygrana. <laughs> Zdrapka podarowana od serca z wygraną i 23. No zobaczcie, pięknie. Na sam koniec ładnie. 32, 23. Także no, na pewno mamy fajną wygraną, no bo powyżej zwrotu. Także sprawdźmy, co my tutaj mamy. Tu mamy piątaka, a po 23 mamy też piątaka, także mamy 10 zł w żabce. Super. Bardzo fajnie, także już odcinek mamy na pewno nie na zerze. Także mamy 10 zł wygrane. Dobra, idziemy dalej. Lucky Day. Oczywiście drapiemy nasze wygrywające liczby, a także taki symbol koniczyny. Też się fajnie drapie tą zdrapeczkę. Także rewelacja. Dobra, 19, 34, 11 oraz 22. No to zobaczymy. Zdrapki akurat te już, co teraz mam, to wybierała mi pani z kiosku. Niedaleko mnie. Także zobaczymy. Może się coś pojawi. Może miała ta pani szczęśliwą rękę. Oby tak było. 24 nie widzę. 35 nie widzę. 37 nie widzę oraz 55 nie widzę. Dobra, idziemy dalej. Kolejna zdrapka to walizka pieniędzy. Walizka pieniędzy, zdrapka ostatnia z paczki, bo numer 50. Także może ta 50 okazać się dla nas fartowna. Ponadto w zdrapce, jak widzicie, możemy znaleźć symbol takiej walizki. Także fajnie by było. Dobra, 58, 18, 33 oraz 23 to są nasze wygrywające liczby.
56, no nie ma. 55 też nie ma. 19 nie ma. 48 nie ma. 59 nie ma. Połowa zdrapki jest za nami już. I drapiemy sobie dalej. 44, 57, 41, 40 nie mamy żadnej, 8, 16. Dobra. I 34 też nie ma. Ok. Idziemy sobie dalej. Kolejna zdrapka to rajska kasa. Rajska kasa, gdzie szukamy sobie, o jak widzicie, symbol palmy oraz pliku. Jak mamy plik, no to nasza wygrana jest mnożona razy 2. Także fajnie by było. Póki co jest kwiat, chmury, biedrona, plecak, słońce. Idziemy dalej. Cytryna, awokado i rower. Jeszcze dwa symbole do zdrapania, wiśnie oraz ananas. No dobra, także zdrapka rajska jest przegrana. Idziemy dalej. Kolejna zdrapeczka to ekstra pensja. Zdrapka, którą się bardzo fajnie drapie. Fajną ma warstwę ścieralną. Zresztą wszystkie te dzisiejsze zdrapki, co mam, to też fajnie się drapie, także przyjemnie. Okej, no idziemy. 12, 1, 8 oraz 32. Mamy tak 14. No ekstra pensja, no jeszcze raz i będzie naprawdę ekstra. Siódemeczka. Siódemeczki nie widzę. 33 nie widzę. I 28 na pewno nie ma, bo mamy same małe liczby. 11 brak. 29 nie mamy. 17 nie mamy. Trójki też nie mamy. Tutaj odsłonię bardziej, żeby nie było. I ostatni symbol to 23. 23 to nam wygrało w żabce szczęścia, a nie w ekstra pensji, także bywa. Idziemy sobie dalej. Kolejna zdrapeczka to będzie już zdrapka, którą ja kupiłem. Także idziemy. Żaba szczęścia. Drapiemy. 29, 28, 6 oraz 9. No dobra. Tu mamy 30, 26, 16, jedyneczkę i 25, także no nie widzę.
33. Nie mamy żadnej 30. 27 też nie ma. Dwójeczki nie mamy. 9. Jest wygrana. Ja cię nie mogę. No ta żabka szczęścia to naprawdę. <laughs> I ta zdrapeczka, która została mi podarowana, też w tym miejscu miała wygraną. A jak jeszcze by było tu, to już w ogóle hit. Ale nie. Ale i tak w tym samym miejscu, sami zobaczcie. Wygrana 5 zł. Także no ta żabka szczęścia faktycznie szczęśliwa na tym odcinku dzisiejszym. Rewelacja. Idziemy dalej. Kolejna zdrapeczka to podkowa szczęścia. Podkowa szczęścia. No zobaczymy, czy będzie. Także drapiemy nasze wygrywające liczby, ale tutaj w tej zdrapce też możemy znaleźć symbol podkowy, także proszę o tym pamiętać. Dobra, 17, 57, 29 i 32. Dobra, 12 brak. 48 brak. 55 nie ma. 31 nie ma. 16 nie ma. 37 nie widzę. 51 nie ma. 46 nie ma. 35 nie ma. I moi drodzy, 44 nie ma. Ok, także podkowa pusta. No dzisiaj sporo tych zdrapek przegranych, ale jeszcze mamy zdrapkę, która może nam się tu fajnie zrewanżować za te wszystkie inne pustaki, które leżą obok siebie. <laughs> Dobrze, także drapiemy różowy diament. Zdrapka z numerem 40. W tej zdrapeczce jeszcze też możemy znaleźć symbol takiego diamenciku. Także on też nam wygrywa. No a teraz już sobie przechodzimy do drapania naszych wygrywających liczb. 38, 29, 17 oraz 57. No to co? Do dzieła. No moi drodzy, no widzicie? <laughs> Co ja przed chwilą powiedziałem? Może nam się zrewanżować. Zaczyna się smacznie. Zobaczymy, jak to będzie szło dalej. 53 nie ma, ale to nic. 43, 18, 45 nie ma, ale jest diamencik wygrany, także super. Fajnie, że ostatnia zdrapka nam też wygra. Może zaskoczyć fajną wygraną. Także no, trzyma w napięciu ten dzisiejszy odcinek. <laughs> I 48. No, moi drodzy, jak myślicie, co tu się kryje pod tym diamentem? Może zakryje, co? <laughs> 5 zł, także mamy zwrot. Tak jak widzicie, no dzisiejszy odcinek, tak jak widzicie, jest tutaj mamy 5 zł, tu mamy też 5 zł, także 10 i tu w Żabce Szczęścia mamy 10 zł, także ta zdrapka była podarowana, a w ogóle to tak jak mówiłem na poprzednim odcinku, ten odcinek był w większości zasponsorowany przez Agnieszkę Felisiak, także jeszcze raz dziękuję za wpłatę w postaci 30 zł na Tipply.
Bardzo to doceniam. No i tak jak widzicie, też nagrałem odcinek fajnie, bo coś tam wpadło. No i ze zdrapki podarowanej mamy dyszkę jeszcze, także rewelacja, 20 zł dzisiaj mamy wydrapane, a odcinek był za 45, ale to się nie liczy, bo mówię, no, jak coś jest podarowane, zasponsorowane, to tak jakby było, no, praktycznie za free. <laughs> Dobra. Teraz już nie zabieram Wam czasu. Trzymajcie się, dzięki, że żeście dotrwali tyle czasu. No i do miłego zobaczenia tam kiedyś. Hej!